Zaraz przygotuję pyszny lodowy rożek. Oj, jaki apetyczny. A teraz posypię posypką i spróbuję. O, telefon dzwoni. Muszę odebrać. Britney, wychodź. Babcia poszła i zostawiła tu swoje pyszne lody. Spróbujmy. To wygląda niesamowicie apetycznie. Am? Ej, dlaczego ty zaczęłaś? Ja też chcę. Chociaż tu stoi cała maszyna z lodami. Zaraz sobie zjem. O tak. Uwielbiam lody. Dziewczynki, jak mogłyście zjeść moje lody? Ale nie szkodzi. Wasza babcia już ma pomysł. Ogłaszam challenge. Zaraz zrobię pyszne lody dla moich wnuczek. Potrzebuję kilku gałek lodów waniliowych. A teraz dodamy ten pyszny i apetyczny burger. To będzie zabawne. Dorzucę też jajka, żeby było nie tylko smacznie, ale i zdrowo. Mieszamy, wlewamy do maszynki, następnie wyciskamy na rożek i ozdabiamy rybimi głowami. Wyszło oryginalnie. Jeden rożek jest gotowy. Czas na kolejny. Dodam lody waniliowe. Potem nutellę. Oj, no jaki słodki kremik. Mm. Wystarczy. Dodam jeszcze trochę czekolady i wszystko jak należy wymieszam. Och, pyszne lody nie są tak interesujące do zrobienia jak te paskudne. Teraz wlewamy wszystko do maszyny. Napełniamy rożek i posypujemy wszystko żelkowymi misiami. O tak. Pięknie. Stawiamy na stojaku i można próbować.
Please.
Chcę zacząć. Dzięki, Nicole. Zobaczmy. Wygląda nieźle. Tu są nawet żelkowe misie. Pyszniutkie. Co jest? Chcesz lody? No okej, to się częstuj. Dzięki. No i gdzie są lody? Nie rozumiem. Naprawdę myślałeś, że się z tobą podzielę moimi pysznymi lodami? Chyba śnisz. Nie ma mowy. Te lody są takie pyszne, że z przyjemnością zjem je sama. Mmm, to było ekstra. Twoja kolej. No dobra, zaraz spróbuję.
A co to? Rybie głowy? Co za ohyda! Fuj, paskudny smak i zapach. Nic na to nie poradzisz, musisz zjeść. Chyba mam pomysł. Britney, spójrz, co tam jest. A teraz szybko pozbędziemy się rybich głów z lodów. Fuj, jak to cuchnie! I posmaruję lodami usta tak, jakbym je zjadła. O tak, a to wyrzucę. E, Britney, już zjadłam mój rożek. Hmm. To podejrzane. I ja to przegapiłam? Aj, co za smród. Dobrze, dobrze, wierzę ci. Kontynuujmy. Wezmę te lody i wrzucę kilka kulek do blendera. A do nich dorzucę Cheetosy. Ulubione chipsy moich wnuczek. O smaku sera. Mam nadzieję, że im posmakuje. Ach, cudownie. A teraz dodam miodu. Ojej, pszczoła! Nie zapraszałam cię tutaj. Odlatuj! Spadaj stąd, to moja kuchnia. Zaraz oberwiesz. Zobaczysz. Złapię cię zaraz. I pac, i pac. Bingo. Ma się jeszcze celne oko. Okej, dodamy więcej miodu, żeby wnuczki rosły zdrowe i odżywione. Mieszamy. Wlewamy do maszyny do lodu. Nabieramy rożek. A teraz musimy czymś udekorować. O, Britney mówiła, że uwielbia te płatki śniadaniowe. Mają w sobie tyle cukru, że to jakieś szaleństwo, ale użyję ich do udekorowania lodów dla moich małych dziewczynek. A teraz czas na drugi rożek. Będę potrzebować kilku kulek lodów i sporo brokułów. No w końcu coś zdrowego. I dodam też dużo keczupu. Moje wnuczki uwielbiają go jeść z makaronem. Gotowe. A teraz mieszamy. Wlewamy wszystko do maszyny i podstawiamy rożek. Ojej, to co tak długo? O, ale w sumie wyszło apetycznie. A teraz udekoruję wszystko frytkami. Smacznego! Teraz moja kolej zaczynać. Wybieram ten rożek. Zaraz zobaczymy. O tak, pachnie przepysznie. Nie to co rożek z rybami. Ma wszystko, co tak bardzo lubię. Kolorowe płatki, dużo miodu. Super. Palce lizać. Britney, a ty co tak siedzisz? Pospiesz się i spróbuj swojego rożka. No pewnie. Frytki? To dziwne. Ale frytki lubię. Mmm, smaczne. A teraz spróbuję same lody.
Ochyda! Nie chcę tego jeść! Co znaczy nie chcę? Powiem wszystko babci, jeśli nie zjesz lodów. Może się obrazić. No dalej, otwórz szeroko buzię. W porządku. A teraz żuj, żuj, żuj. Brawo, siostrzyczko. Przestań! Sama zjem te lody, bez twojej pomocy. Zjadłam to paskudztwo. Brawo, dałaś radę.
Okay.
Mam już pomysł na nowy rożek. Bierzemy lody waniliowe.
What?
I ten oto śmierdzący ser. O, aż można stracić przytomność. Moje wnuczki nie lubią tego sera tak samo jak ja, ale z lodami może będzie smaczny, więc trochę go dodam. Wleję też Coca-Colę, aby przełamać cały zapach. Ale najpierw degustacja. Mmm, pychota. Wlewamy do blendera i można mieszać. Gotowe. A teraz wlewamy do maszyny.
Yes!
Wyszło pięknie. Jeśli nie wiedzieć, z czego to jest zrobione. A na wierzchu dam cukierki Jelly Belly. Ale kolorowe słodkości. Posypię nimi lody i mamy to. Co by tu jeszcze wymieszać? Oczywiście, jak zwykle zacznę od lodów. Wrzucę kilka kulek, a do nich dodam cytryny. A do cytryn jeszcze pójdą kwaśne cukierki. Te lody na pewno posmakują moim dziewczynkom. Lubią różne kwaśne słodycze. Mie, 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 mieszamy i wlewamy do urządzenia. Aż mi się zachciało spróbować. Wspaniale. Dajemy na rożek i posypujemy pysznym popcornem. Proszę, próbujcie. Zobaczmy. Wow! Tylko spójrz na te pyszne lody.
Cool.
Moje też są pyszne. Rzeczywiście, Nikola, chcesz się zamienić? Zamienić? Nie, dzięki. Moje lody są z popcornem, a ja go uwielbiam. O tak, pyszności. A same lody są takie kwaśne. Ojej, brrr, ale i tak mi smakują. Oj, nie mogę, Britney, tak śmiesznie się wykrzywiasz. To było super, a teraz ty. Rzeczywiście teraz moja kolej i zacznę od góry. Mmm, pyszne Jelly Belly. A jak lody?
O, ale niedobre.
Uh-oh.
Paskudne, naprawdę ohyda. Nie chcę tego jeść.
Come on.
Ale musisz. Och, zrobię to tylko dla babci i zatkam nos, żeby nie czuć tego zapachu. Zrobiłam to.
What?
Ojej, coś mi burczy w brzuchu. Fuj, co za smród. Jest okej, ale jak mogłaś, Nicole? Dobrze, tym razem użyję lodów czekoladowych. A do nich dorzucę... Co by tu wybrać? Niech będzie tort urodzinowy. Myślę, że dziewczynom się spodoba. A teraz jak zwykle wszystko mieszamy. Gotowe. Wlewamy do urządzenia i napełniamy nasz chrupiący rożek. A na koniec ozdabiamy kulkami Maltesers. Cudownie. A teraz robimy kolejny rożek. Bierzemy lody waniliowe i moje ulubione mięsko mielone. Wrzucamy dosyć sporo. I trzeci składnik, śmierdząca, ale zdrowa cebula. Mieszamy. Wlewamy do maszyny i wyciskamy na rożek. A jako posypkę użyję karmy dla kotów. Panie kocie, odejdź. Dekorujemy i można podawać. Smacznego, moje drogie. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Ale chcę lody z twojej strony. Zobaczmy. O, ja co tak dziwnie pachnie? Ochyda. Nicole, to dla ciebie. No już. Sama je wybrałaś, więc zjadaj. Kurczę, chyba naprawdę będę musiała. Dobrze, zaraz to ocenimy. O nie, czuję cebulę. Dobra, zbiorę wszystkie siły i to zjem. Nie mogę na to patrzeć. Miałaś szczęście, że lody o smaku kociej karmy nie trafiły do ciebie. Dałam radę. Teraz ty. No dobra. Mam nadzieję, że trafi mi się coś smacznego. No wygląda bardzo ładnie. Najpierw spróbuję tą czekoladową kulkę. To chyba cukierki Maltesers. Tak, zgadza się. A teraz spróbuję same lody. Och, to jest bardzo pyszne. Britney, ale mi się pofarciło. Przykro mi, ale nic dla ciebie nie zostało.